Obywatelską, która miała być partią liberalną, tak? Czy ona cokolwiek zliberalizowała? Nic. PiS miał dbać o suwerenność Polski, tak? Kto negocjował traktat lizboński? Kto go zachwalał? Kto go podpisał? Kto go ratyfikował? PiS. Słuchajcie, to wszystko jest jedna wielka lipa. Oni wszyscy udają. Udają, żeby się utrzymać przy korycie. Tak się bawią z dobrego, złego policjanta, nie? Macie do wyboru albo liberałów, albo patriotów. A prawda jest taka, że nie macie żadnego wyboru. O, w tej chwili na przykład zarówno pan Duda, jak i pan Komorowski, wszyscy byli w Unii Wolności, tak? Ja nie mówię, że pan Komorowski oszukuje, bo się tego nie ukrywa, pan Duda to ukrywa, ten fakt, prawda? Bo musi się podzielić, nie? Żeby on jest prawicowy. Nie, proszę państwa. Mówmy poważnie. Jeżeli to się nie zmieni, jeżeli nie będzie się człowieka traktowało poważnie, jeżeli ludzie w Polsce nie będą mogli decydować o swoich dzieciach, nie będą mogli decydować o tym, do jakiej szkoły one chodzą, czego się uczą, kiedy nawet nie mogą zdecydować, czy idą do szkoły w wieku lat 6 czy 7. Nawet tego nie wolno nam zdecydować. Jesteśmy zerem dla tych ludzi. Oni nas traktują jak niewolników, jak tych murzynów właśnie i uważają, że mamy się cieszyć, tak? Nie mogę.